Drugą rocznicę bitwy pod Lenino pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki gościła dowódcę naczelnego Wojska Polskiego, generałów i ministrów rządu Rzeczypospolitej. W drugą rocznicę chwili, gdy po raz pierwszy na froncie wschodnim ramię przy ramieniu z Armią Czerwoną regularny żołnierz polski starł się z niemieckim najeźdźcą, marszałek udekorował zwycięski sztandar dywizji odznaczeniami bojowymi. Defiladę kościuszkowców poprzedził przemarsz młodzieży i miejscowych organizacji społecznych. Na uroczystej akademii prezydent Krajowej Rady Narodowej Bolesław Bierut podziękował w imieniu Rzeczypospolitej bohaterom Lenino, którzy krwią własną przyczynili się do odbudowy ojczyzny i umocnili na wieki przymierze Polski i Związku Radzieckiego.
Dnia 30 września 1945 roku odbyło się podniesienie bandery Yacht Klubu Polski. Uroczystość tę zaszczycił swoją obecnością komandor honorowy Yacht Klubu, prezydent Krajowej Rady Narodowej Bolesław Bierut. Na uroczystości przedstawiciele Yacht Klubu wręczyli prezydentowi czapkę klubową. Śląska chorągiew Związku Harcerstwa Polskiego obchodziła niedawno w Katowicach jubileusz 25-lecia. Na zlot przybyło 40 tysięcy harcerzy ze Śląska oraz delegacje z całej Polski. Blisko 3 godziny trwał przemarsz harcerzy przez miasto. Szczególnie entuzjastycznie witała tłumnie zebrana publiczność oddziały najmłodszych harcerzy wilczków i zuchów w barwnych strojach regionalnych. Dzień Spółdzielczości obchodzony był w całej Polsce niezwykle uroczyście. Najwyżsi dostojnicy państwowi brali udział w uroczystościach spółdzielczych. W Warszawie na uroczystej akademii przemawiał prezydent Krajowej Rady Narodowej Bolesław Bierut. W Łodzi defiladę spółdzielców przyjmował premier Osóbka Morawski. W krakowskich uroczystościach brał udział wiceprezydent Krajowej Rady Narodowej Stanisław Szwalbe. Po przyłączeniu do Polski ziem zachodnich szczególne znaczenie w systemie dróg wodnych zyskał kanał Bydgoski łączący Brdę z Notecią, to jest dorzecze Odry i Wisły.
27-kilometrowej długości kanał wyposażony jest w 9 śluz, z których trzecia jest najwyższą w Polsce. Kanał Bydgoski mało ucierpiał podczas wojny i leży dzisiaj na magistrali węglowej łączącej Śląsk z Gdynią i Gdańskiem. Dnia 15 października marszałek Rola Żymierski złożył wizytę generałowi Eisenhowerowi we Frankfurcie. Na lotnisku przywitał marszałka generał Eisenhower w otoczeniu swego sztabu. Marszałek Rola Żymierski przyjął raport kompanii honorowej. Generał Eisenhower udekorował marszałka Żymierskiego wielką komandorią amerykańskiej Legii Zasługi. W akcie nadania odznaczenia, który imieniem prezydenta Trumana odczytał podczas dekoracji generał Eisenhower, znalazły się słowa: Marszałek Wojska Polskiego Michał Rola Żymierski oddał wybitne zasługi sprawie sprzymierzonych jako szef licznych jednostek polskich sił podziemnych, jako dowódca polskich sił zbrojnych. Wybitne czyny jego w wysokim stopniu przyczyniły się do ostatecznej klęski Niemiec. Korzystając z pobytu w amerykańskiej strefie okupacyjnej, marszałek odwiedził obóz byłych jeńców polskich w Mannheimie pod Frankfurtem.
W przemówieniu swoim marszałek opowiedział żołnierzom i oficerom o ojczyźnie i zapewnił ich, że odbudowująca się Polska czeka na swych synów.